Cześć, witajcie. Za oknem okropnie szaro, okropnie zimno, tutaj w środku mało słońca i właśnie o tym dzisiaj będę mówić i o konsekwencjach takiego stanu. Jesień to trudny czas, gdy na naszych roślinach często pojawiają się żółte liście i są dwie możliwości. Pierwsza możliwość jest bardzo pesymistyczna, to znaczy coś niedobrego dzieje się z naszą rośliną. Prawdopodobnie choruje i często ludzie tak reagują, mówiąc: o nie, moja roślina umiera, na pewno nie dożyje wiosny. I to może być prawda i o tym za chwilę porozmawiamy. Natomiast dzisiaj przede wszystkim chciałem powiedzieć o naturalnym procesie, który sprawia, że takie żółte liście jak ten na koniec listopada w ogóle nie powinny nas martwić. Otóż trzeba się zastanowić, co dzieje się aktualnie za oknem. No a za oknem oczywiście jest, w dużym uproszczeniu, znacznie mniej słońca, czyli promienie słoneczne są mniej intensywne, a jednocześnie ten okres, gdy słońce świeci, jest krótszy. A po co roślinie są liście? No oczywiście po to, żeby zbierać te promienie słoneczne. Można myśleć w ogóle o roślinie jako takiej łodydze z antenami w postaci liści, służącymi tylko po to, żeby zbierać promienie słoneczne, które są niezbędne roślinie do tego, żeby rosnąć. Gdy tego słońca, te anteny, te liście zbierają mniej, no to w naturalny sposób roślina stwierdza, no to ja nie potrzebuję aż tak dużo tych liści. Trzeba pamiętać, że utrzymanie każdego liścia, no to jest inwestycja ze strony rośliny. Trzeba pchać tam składniki odżywcze po to, aby ten liść zbierał promienie słoneczne. No jeśli tych promieni słonecznych nie zbiera, to znaczy, że można rozważyć, jeśli bylibyśmy rośliną, to byśmy rozważyli, czy na pewno te wszystkie liście są nam potrzebne i ze względu na taki, może mniej świadomy, ale jednak bardzo, bardzo rozwinięty proces myślowy, w cudzysłowie, roślina decyduje się część takich liści na jesień zrzucić. Roślina często zrzuca te liście stare, aby zrobić też przestrzeń na nowe liście, które wyrosną już prawdopodobnie na wiosnę. Więc jeśli widzicie, że na waszej roślinie pojawiają się dwie, trzy, cztery liście, które są żółte, no to pod warunkiem, że to nie są wszystkie liście tej rośliny, a stanowią na przykład dwadzieścia, czasami nawet dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby liści, tak naprawdę nie ma się czym martwić. Trzeba po prostu uszanować fakt, że na jesień, w zimę, w naszym klimacie, gdy jest tego słońca mniej, no to rośliny wchodzą w taki specyficzny okres hibernacji. No nie dosłownie, ale jednak zmienia się ten tryb, w którym funkcjonują. Po drugie, roślina w momencie, gdy decyduje się któryś z tych liści zrzucić, ten liść robi się taki żółty jak tutaj, to wcale nie znaczy, że trzeba ten liść od razu obrywać. Przeciwnie, następuje proces zwany absorpcją energii. W takim liściu zmagazynowane są różnego rodzaju substancje, które roślina potrzebuje do właściwego funkcjonowania. Magnez, fosfor, azot i tak dalej.
I jeśli roślina decyduje się odrzucić liść, to nie jest tak, że on już jest niepotrzebny, więc nie należy go zrywać. Należy cierpliwie poczekać, aż liść sam odpadnie, no chyba że rozpocznie się jakiś niepokojący proces, na przykład proces gnilny, jakaś infekcja grzybiczna, to się może zdarzyć ze względu na to, że ten liść już nie jest pełen sił, ale nie zdarza się to często, więc jeśli tylko ten liść wygląda na taki żółty, zdrowy liść, zdrowy w tym sensie, że nie choruje, to trzeba zaczekać, aby roślina cierpliwie zabrała substancje odżywcze z tego liścia i przetransportowała go gdzie indziej. Teraz jeszcze dwa, trzy słowa o tym, kiedy powinniśmy się niepokoić. No przede wszystkim powinniśmy się niepokoić, jeśli to nie jest jesień, a jest to na przykład środek lata. Wtedy również roślina w naturalny sposób wymienia liście, zrzuca te stare i powstają nowe, natomiast nie powinien to być proces intensywny. Jeśli nawet na jesieni tych liści, które roślina zrzuca, jest więcej niż dwadzieścia do trzydziestu procent, no to zdecydowanie trzeba działać. A jak trzeba działać? Po pierwsze, jesień to jest czas, gdy łatwo przelać tą roślinę, no bo skoro jest mniej słońca, mniej pobiera się energii słonecznej, proces fotosyntezy nie jest tak intensywny i roślina po prostu nie potrzebuje tak dużo wody, a nam często zdarza się zapomnieć o tym, żeby podlewać roślinę mniej. Więc pierwsze co robicie, sprawdzacie, czy po prostu tej rośliny nie przylaliście. Po drugie, po prostu ta roślina może chorować ze względu na szkodniki, więc trzeba uważnie ją obserwować. No a po trzecie, i to się bardzo często zdarza, szczególnie na początku zimy, gdy rozpoczyna się sezon grzewczy, nagle zmienia się wilgotność powietrza i niektóre rośliny reagują na to no po prostu źle. Więc jeśli zobaczycie, że coś takiego się dzieje, jeśli zauważycie, że ta niższa wilgotność źle działa na Wasze rośliny, no to możecie zastanowić się, w jaki sposób tę wilgotność podnieść. Najprostszy sposób, co prawda wymagający nieco inwestycji, ale niewielkich, to jest nawilżacz powietrza, który na czas jesieni, zimy tę wilgotność podniesie. A tymczasem, jeśli zobaczycie taką sytuację, zobaczycie żółty liść, a jest listopad, początek grudnia, może nawet koniec października, to nie martwcie się, to wbrew pozorom jest zupełnie normalne. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli interesują Was takie rzeczy, to zapraszam do followowania mojego kanału.